W tym materiale już zbudujemy kolejny tabulator. Mamy pracowników. Mają oni swoją pozycję. Dodamy teraz nową tabelę. Ta tabela będzie zawierała dane dotyczące naszych bugów. Możemy ustawić nazwę bugu i z czym to jest powiązane, tak samo jak i priorytet. Więc mamy tutaj name, ustawiamy field type, bug i tutaj, gdy mamy nasz bug, możemy opisać, jednocześnie tutaj możemy de facto y, ustawić konkretną treść, która będzie wizualizować to. Mamy notes, tak? Czyli możemy na przykład napisać, że tutaj jest bug multi, albo nie, ustawimy na przykład background quit bug i tutaj ustawiamy lorem ipsum. Oczywiście moglibyśmy dodać na przykład, że jest problem z minimalizowaniem aplikacji, tak, coś w ten deseń. Dalej stąd moglibyśmy ustawić kolejny, na przykład wydajność, problem z U I w menu głównym, test wariantów ustawień. I teraz możemy ustawić kolejny, na przykład y, zmiana wartości danych, dostosowanie do nowego systemu. Ok, mamy parę bugów. Oczywiście dużo by mi zajęło, żebym opisał każdy z nich. Chcę tylko zwizualizować, jak możemy dodawać te tabele. No i teraz pozwól, że skasuję ten field, tak samo jak i skasuję ten i dodamy plus. Naszym plusem w tym przykładzie będzie priorytet. Wybieramy Single Select. Ustawiamy tutaj priorytet. No i możemy ustawić oczywiście opcje, które będą z tym powiązane. Tak? No i nasz priorytet będzie się składał z ważne, critical. No ja tutaj lubię właśnie wykorzystywać bardziej high jako priorytet, critical, medium, low. Oczywiście critical, co zrobimy, to będzie kolor czerwony, medium będzie kolor żółty, high będzie na Pomarańczowy, no i low może być po prostu jako niebieski. Klikamy Create Field, no i możemy teraz dodać priorytetyzację, tak? Więc tutaj możemy ustawić medium, background quit to jest akurat coś istotnego, critical, problem z U I możemy ustawić jako medium, test wariantów ustawień jako low, zmiana wartości danych jako low, no i tutaj dostosowanie do nowego systemu ustawimy jako high, tak? Czyli mamy teraz wykorzystanie oczywiście tego, co pozwoli na wykonanie tego, tak, w tym oto elemencie. No i bezpośrednio teraz możemy wykorzystać oczywiście też status. No i ten status tak samo dodajemy z naszych priorytetów i treści, z których korzystamy. Czyli w tym przykładzie co ja zrobię, to gdy przechodzę do Single Select, tworzymy status. Dodajemy opcję w trakcie, e, wykonany. Możemy ustawić także zablokowany, unieważniony i tak dalej. Oczywiście to jest od wewnętrznych statystyk. Jeśli jest e, w trakcie, to będzie kolor zielony, wykonany. Możemy zaznaczyć tutaj także kolor, to też możemy ustawić taki ciemniejszy zielony, e, zablokowany, czerwony oczywiście, unieważniony, szary. No i oczywiście to wszystko, co tutaj jest dodane, możemy teraz właśnie zwizualizować jako coś wykonane, coś jest w trakcie zablokowania, unieważnione. Tutaj no raczej byśmy w tym trakcie ustawili coś innego, może ustawimy też inny kolor. Oczywiście w każdej chwili możemy to wykonać, więc jeśli jest w trakcie coś, to możemy ustawić kolor żółty i tym samym właśnie to wykonać. Dalej mamy także właśnie inne powiązane treści, jak dostosowanie do nowego systemu, może być wykonana zmiana wartości, to możemy ustawić, że jest wciąż w trakcie. I teraz co zrobimy, to podepniemy nasze tutaj bugi do pracowników, których stworzyliśmy wcześniej. No bo mówiłem, że będziemy także wykorzystywać to do innych osób. Klikając plus, link to another record. Widzimy, że teraz mamy możliwość podpięcia. W tym przykładzie będą to pracownicy, tak? I tworzymy tutaj field, link to pracownicy, tak? Czyli oczywiście to zmieniamy. E, jeszcze raz pracownicy i możemy stworzyć field. I teraz przy tych pracownikach to, co mogę zrobić, to po prostu wybrać osobę. No i tam będzie to name, klikam add one field, name pracownicy i dopisujemy tutaj osobę. Czyli jeśli jest background, no to będzie senior developer. Możemy dać też parę innych osób. Podepnijmy też pod to zwykłego dewelopera. Tutaj dodajemy do wydajności e, junior developer. Problem U I, no to raczej chcemy, to zrobił U I designer. Test wariantów, zajmiemy się osoby, które są w Q A.
Tutaj zmiana wartości danych, to może być po prostu również senior, bo akurat, znaczy junior, bo nie jest to wymagające. Dostosowanie znów będzie kolejno Q A i dzięki temu widzimy, że mogę po prostu stąd zwrócić te informacje powiązane właśnie z tych oto treści, tak więc mogę przypisać użytkowników, pracowników w moim przykładzie, którzy są dodani oczywiście z innego miejsca, tak? I teraz co możemy zrobić, to gdy mamy właśnie bug, mamy opis buga, mamy priorytet, obecny status, no to co możemy zrobić, to po prostu w tym przykładzie wykonać choćby datę. Oczywiście możemy też na przykład stworzyć własne formuły, tak jak mówiłem. Tutaj możemy wykorzystać choćby taką oto formułę. Zobaczmy, czy jest tutaj date, date time difference, czyli y, będziemy zmieniać wartości czasu, tak? I stąd mogę wziąć właśnie um, date time difference. Zbieramy date, e, dajemy przecinek, ustawiamy today, tak jak tutaj piszę. Ops, jeszcze raz tutaj po przecinku, today, przecinek i dodajemy wartość weeks. Klikamy save. Popełniliśmy błąd, zobaczmy w czym. O. Możemy to też de facto skopiować. O. Widzimy, że zwróciliśmy wartości, ale mamy minusowe. Moglibyśmy też oczywiście ustawić teraz automatycznie tygodnie, które są do tego potrzebne. Więc jeśli ustawilibyśmy na przykład deadline zamiast daty reportowania, moglibyśmy to oczywiście tak samo dostosować. Więc tutaj gdybym ustawił na przykład deadline, do kiedy ma być stworzona aplikacja, to nic, nie stałoby nic na przeszkodzie, żeby z tego korzystać. Tak więc tutaj miałbym to. Jeśli byłoby coś minusowe, moglibyśmy to dodać. Tutaj to możemy właściwie skasować, delete record i mamy zamiast kalkulację, możemy ustawić na przykład deadline. Dzięki temu możemy ustawić to po prostu w tygodniach, tak? Oczywiście w sumie jeśli bym mógł tutaj zmienić, to mógłbym nie tylko zmienić naszą formułę, ale mógłbym też, jak mamy tutaj weeks, mógłbym użyć days i widzimy, że teraz mam wszystko wokół dni, ile dni zostało, więc dzięki temu możemy dostosowywać nasz kod, tak? No i moglibyśmy też ustawić na przykład jakieś notyfikatory, jeszcze checkboxa nie korzystaliśmy z tego. Moglibyśmy to ustawić i tutaj dać na przykład urgent, ustawić konkretny kolor.
No i po prostu zaznaczyć to odpowiednio. Czyli stworzyliśmy nasze bugi. Oczywiście nasz bug mógłby być dostosowany do konkretnych przedziałów. Tak, więc jeśli ja bym chciał teraz wykorzystać choćby Kanban, to myślę, że warto też coś takiego dodać. E, tutaj oczywiście wybieramy wokół priorytetu, mamy dostosowanie, mamy problem z aplikacją i oczywiście możemy to dalej wizualizować. Także do naszego grid view moglibyśmy również dodać kolejny plus, czyli jeśli jest urgent, mamy nasz bug, mamy nasz tutaj nowy punkt. Co możemy zrobić, to attachment. Spróbujmy to znaleźć. Jest attachment i na przykład tutaj zrzut albo załącznik. Tworzymy nowy field. Popełniłem błąd, szybko zmienię. Załącznik, save, przenoszę tutaj do konkretnego miejsca i przy naszym załączniku możemy ustawić po prostu wartości. Ja oczywiście użyję po prostu aplikację. Klikam Web App. Zobaczymy, czy znajdziemy coś ciekawego. Dodam kilka z nich po prostu, żeby miało taką wizualizację. OK. Będzie to tutaj. Klikamy Upload. Tutaj tak samo dodajemy nowy, klikamy plus, Web Search, dodajemy kolejną aplikację. Musimy chwilę poczekać. Tutaj znowu dajemy plus, znów web aplikacja. Wybieramy to, klikamy upload i zaraz to powinno być dodane. Teraz w międzyczasie, gdy zostanie to dodane, oczywiście te załączniki będą tu dostępne. Jeśli przejdziemy do Kanban, to tutaj em, też de facto, jeśli będziemy edytować te punkty, tak jak tutaj, mamy pracowników przypisanych, oni mają podpisaną pozycję, mamy ich maila, mamy ich C V, możemy w każdej chwili stąd zaznaczyć ich dane i też gdy tak naprawdę mamy hidden fields, możemy to zmienić. Możemy też de facto, jeśli zmienimy dużo, bo i tak to jest automatyzowane, jeśli dodam teraz Kanban i użyję to, użyję teraz po prostu wokół naszego priorytetu, to widzimy, że te załączniki będą już wygenerowane po prostu z miniaturkami, więc mamy taką właśnie widoczność bugów razem z podzielonym na priorytetem. Oczywiście możemy też stworzyć Kanban do coś innego. Tutaj na przykład nasz Kanban, y, możemy wziąć rename view, to może być po prostu priorytet, priorytet i też możemy stworzyć nowy Kanban i tutaj będzie status i wtedy wykorzystamy po prostu nowy field do status i dzięki temu mamy to w ten sposób taki view, który pozwoli nam na wykorzystanie tego. Tak, więc także możemy to wykorzystywać. No i nawet tutaj stąd możemy ustawić nad formularz i ten formularz to może być po prostu Możemy dać jakieś logo. O, niestety widzimy, że to jest przy wersji premium. Opisujemy nasz bug. Mówimy, jak wygląda ten bug. Stąd wybieramy na przykład medium, jaki jest priorytet, załącznik, status. Możemy oznaczyć właśnie pracownika, który nad tym pracował, datę i czy jest teraz właśnie do wykonania. Czyli stworzyliśmy własny taki właśnie podgląd bugów, podłączyliśmy pracowników, stworzyliśmy własną kalkulację, która łączy ile dni, jaki jest deadline. Dalej dodaliśmy też wglądy Kanban zwizualizowane wokół statusu i priorytetu i też jednym przyciskiem de facto stworzyliśmy formularz, który pozwoli na właśnie zgłaszanie takich bugów bezpośrednio z tego okna. I jedynie co byśmy musieli zrobić, to udostępnić to, a następnie pracownik mógłby wejść i dodać to, a następnie byłoby to przesłane do nas i dzięki czemu moglibyśmy też wprowadzać nowe dane, które byłyby potem widoczne bezpośrednio w zakładce Bugs. A to wszystko mamy w jednym workspace'ie bezpośrednio z okna Airtable.